Przed nami ostatnie dni roku dwa tysiące dziewiątego. Zawsze, kiedy kończy się rok, przeżywamy pewnego rodzaju refleksję, próbujemy podsumować ten miniony czas, zadajemy sobie pytania, jakim był ten mijający rok. Czy był to rok szczęśliwy? Czy był to rok sukcesów, a może porażek, pewnych zawodów, rozczarowań? Wsłuchując się w doniesienia mediów, mogliśmy dowiedzieć się o nowych konfliktach, o zagrożeniach w świecie ekonomii, finansów światowych. Słyszeliśmy o nowych chorobach, o bezradności, e, medycyny. Zawsze wtedy pojawiają się pytania, czy możemy cokolwiek zmienić na lepsze? Czy przyszłość, która jest przed nami, jawi się jako ciemny tunel bez żadnej nadziei? Czego możemy spodziewać się po roku dwa tysiące dziesiątym? Nie tak dawno z pewnym drżeniem witaliśmy rok dwutysięczny, który w przekonaniu wielu ludzi miał być rokiem przełomu. Minęło dziesięć lat i ciągle zadajemy sobie to pytanie, jaka będzie przyszłość? Czego możemy się spodziewać? Czy nadchodzący rok będzie rokiem nadziei? Kiedy słuchamy specjalistów, fachowców, to ich wypowiedzi nie napawają optymizmem, ale jest źródło nadziei, która jest dostępna dla wszystkich. Słowo Boże, Pismo Święte próbuje nas przekonać, że los naszej planety spoczywa w rękach miłosiernego Boga. Tylko w Nim jest nasza nadzieja. Jestem przekonany, że Pan Bóg chce, abyśmy ten nadchodzący rok rozpoczęli właśnie z Nim. Zupełnie inaczej wygląda przyszłość, kiedy czujemy obok siebie obecność miłosiernego Boga. Boga mocy, mądrości, Boga, który jest cierpliwy, przebaczający, Boga, który próbuje tchnąć w nasze życie odrobinę ciepła. Ciepła, którego tak bardzo potrzebujemy. Mamy problemy z tym, ażeby zdefiniować czas. Czym jest czas? Boimy się jego upływu, boimy się faktu przemijania. Czas to zjawisko, które można porównać do galerii obrazów. To, co minęło, to obrazy, które już zostały namalowane. Przed nami wiele pustych ram, które możemy wypełnić treścią. W wielu sytuacjach zależy to od nas, co w naszym życiu będzie się działo. Czy sami będziemy planować naszą przyszłość, czy otworzymy się na Boże działanie w nas. Mam wielki przywilej w imieniu portalu adwentyści waw kropka p l Podzielić się z Państwem życzeniami nadziei, przekonania, że Pan Bóg dla każdego z nas ma coś dobrego. Pan Bóg chce wypełnić nasze życie sukcesami, błogosławieństwami. Pragnie dać nam to, co najlepsze w przyszłości, ale także to, co najlepsze już teraz, już dzisiaj. Drodzy Państwo, Słowo Boże chce nas napełnić nadzieją. Niechaj dobry Bóg błogosławi nas w tym nadchodzącym roku i niechaj fakt przyjścia Pana Jezusa, to pierwsze przyjście jako dziecko i to drugie jako Króla Królów i Pana Panów, będzie dla nas nadzieją i fundamentem naszej wiary w przyszłość. Niechaj Pan Bóg nas wszystkich błogosławi.